W dzisiejszym filmie pokażę Wam sekrety, które są w najnowszym update'cie w Brookhaven, w świątecznym update'cie. Jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. I jak widzicie, jeszcze nie mam dostępu do mojego normalnego konta, z którego zazwyczaj gram, bo opętana dziewczynka jeszcze nie została pokonana. Ale myślę, że jeśli będziemy mieli pod piosenką pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, to być może się to uda i odzyskam swoje konto, a krzyk i opętana dziewczynka pójdą w zapomnienie chociaż na jakiś czas. Dlatego widzowie, pomóżcie nam, pomóżcie mi i trojaczkom pozbyć się ich właśnie. Dlatego słuchajcie pioseneczkę, przesyłajcie ją dalej, tak żeby miała ona szybko jak najwięcej wyświetleń, żeby się pozbyć właśnie opętanej dziewczynki i krzyka. A jeśli nie wiecie jakimś cudem, o czym mówię, to tak, wczoraj trojaczki i ja dodaliśmy piosenkę. Wczoraj pojawiła się o godzinie osiemnastej na moim kanale świąteczna piosenka przygotowana przez trojaczki, która nazywa się Święta z trojaczkami. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i słuchania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Teraz sobie, słuchajcie, przechodzimy przez ten y, update świąteczny, a dokładnie sekrety, bo update pokazywałam Wam też wczoraj. I w zeszłym roku, jak pojawiła się ta choinka tutaj, to słuchajcie, to było tajemnicze przejście w inne miejsce dzięki tej choince. I ja Wam to wczoraj mówiłam, tylko tak trochę pamiętałam, to trochę nie pamiętałam. Ym, teraz już jakby dokładnie pamiętam, o co chodzi. Chodziło, słuchajcie, o to w tym wszystkim, że ten napis i taki czerwone, czerwone tło się gdzieś powtórzyło. Tak jak macie ten taki czerwony klocek tu w choince z życzeniami, to słuchajcie, takie coś też było tutaj w podziemiach w tym metro, moi drodzy. Wchodziło się oczywiście tam, więc uwaga, otwieramy sobie przejście, tak, ono już jest przecież otwarte. I sobie przechodzimy tu i tutaj na jednej ze ścianek było, słuchajcie, to samo. Był taki czerwony kwadrat z tymi samymi życzeniami. I jak się na niego klikało, to uwaga, uwaga, znajdowaliśmy się na, na wielgaśnym prezencie. I właśnie to był ten taki sekret, który był rok temu, no ale teraz tego nie ma, więc niestety nie przeniesiemy się nigdzie indziej, nie klikniemy w żaden tutaj napis i tak dalej, więc po prostu niestety nie ma tego na nowo. Nie, nie wiem czemu. Nie wiem czemu Wolfpack tego nie dał. Nie mam pojęcia, dlaczego on tego nie dał, a byłoby fajnie. Więc niestety nie ma takiego tepnięcia się i nie przeniesiemy się na gigantyczny prezent. Ale słuchajcie, słuchajcie. Kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam w dzisiejszym filmie pokazać, to jest, uwaga, uwaga, dom, który zaraz sobie zespawnimy. I to też nie jest taka totalna nowość, żeby nie było. I słuchajcie, to jest, uwaga, scrollujemy, scrollujemy. Jeszcze, jeszcze, o, to jest właśnie to.
Można powiedzieć, że to jest dom Mikołaja, ale to słuchajcie, już było. Wcześniej było to bakery. Ono po prostu nie było czerwone. To była taka piekarnia, ten domek już był, ten układ, słuchajcie, tego domu taki był. Natomiast teraz na czas świąt został on nazwany Santa Workshop, czyli tutaj jest taka fabryka Mikołaja. I właśnie tutaj pracuje czy mieszka właśnie ten Mikołaj. Nie wiem, dlaczego chciałam powiedzieć wehikuł, no ja nie mam pojęcia. Och, belka! I słuchajcie, ten budynek można sobie też przemieniać. To wiadomo, jak wiele innych budynków. Może to być właśnie piekarnia, czyli zobaczcie, kliknę sobie w to i widzicie, i wygląda teraz ten budynek tak, jak zazwyczaj przez cały rok. Ale jest to teraz, słuchajcie, Santa Workshop, więc musi to być coś takiego. Jeśli nie wiedzieliście o tym, że ten budynek już był w zeszłym roku i że to nie jest taka jedna wielka nowość, to teraz już wiecie i wiecie, że tutaj też sobie możecie powrócić na przykład do tej piekarni, a może komuś się nie podoba ten Santa Workshop, to może sobie wrócić do piekarni, ale uwaga, zrobić też z tego lodówkę. <laughs> Tak to tutaj tłumaczy, słuchajcie, po, em, po polsku. A tutaj możemy mieć pizzerię, tadam, inna pizzeria w mieście, fajnie, fajnie. Dobra, więc słuchajcie, to jest kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Rzecz jasna to jest to, że y, są domki udekorowane przeróżnie na święta, to jest bardzo fajne. Przy, o, chciałam powiedzieć, że ten dom bardzo fajnie wygląda, jak jest taki, tak, dwie wielkie kokardy, tam oświetlona choinka, przepięknie to wygląda. Ale słuchajcie, kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, to oczywiście wiecie, bo to też Wam pokazywałam, że w propsach, w świątecznych rzeczach mamy y, kolorowe lampki. A poczekajcie, bo tego się nie da na y, drodze, ale tu się da. Ale to już Wam też pokazywałam i to nie wyszło w tym y, update'cie, tylko we wcześniejszym. Natomiast jeśli wyłączymy sobie propsy, a wejdziemy w backpack i zjedziemy sobie, słuchajcie, na dół, to patrzcie, mamy świątecznego lizaka. Widzicie? Mamy typowo świątecznego lizaka, który też był tutaj, w tym budynku, kiedy to był Santa Workshop. O, widzicie? To jest ten sam lizak, co stoi tutaj. Ej, fajny ten lizak, bardzo, bardzo ładny. Ja jestem jeszcze ciekawa, jak się przejadę w jedno... Mhm. Jak się przejadę w jedno miejsce, tylko muszę się dostać do centrum. No i niestety ja muszę odzyskać, słuchajcie, ten dostęp do mojego tamtego konta, żeby móc sobie grać już na luzie, dlatego że ja tutaj nie mam w ogóle dostępu do prędkości i tak dalej, a ja tego potrzebuję, więc słuchajcie, musicie mi pomóc jak najszybciej wbić pięćdziesiąt tysięcy właśnie pod piosenką Trojaczek, Święta z trojaczkami. Ja dojechałam do sklepu tu, bo chciałabym zobaczyć, czy tutaj coś się zmieniło. Bo ja chciałam zobaczyć, czy dokładnie asortyment Też gdzieś został dodany świąteczny, ale się zawiodłam, bo myślałam, że też takie lizaki znajdziemy tutaj, ale niestety nie. Dali tylko jakąś jedną w ogóle kokardę. Dobra, niech im będzie. Następna rzecz, jaką chciałabym Wam pokazać, to jest, słuchajcie, nasz awatar. Wiecie, że jak chcecie znaleźć jakieś świąteczne rzeczy, to uwaga, na przykład wpisujecie Christmas, uwaga i patrzcie, jakie piękne, świąteczne rzeczy. Ale teraz nie musicie wcale tego wpisywać. Nie musicie się zastanawiać, co napisać, znać inny język i tak dalej. Tylko, uwaga, wystarczy wejść sobie tu, dać sobie tutaj. No i na przykład może chcecie wejść sobie w kapelusze. I uwaga, są tutaj te zwykłe, standardowe rzeczy, które są zawsze, ale jak zjedziecie sobie gdzieś tam trochę niżej, chociaż zauważyłam, że każdy może mieć inaczej poukładane te rzeczy, to macie dostęp do świątecznych rzeczy, które na bank znikną, jak już się święta skończą. I dzięki temu nie musicie nic szukać, wpisywać, tylko normalnie macie takiego gotowca i po prostu możecie sobie zakładać na siebie jakieś rzeczy, jakie chcecie. <laughs> Jakie to jest świetne! Oh my god, jakie to są fajne rzeczy! Widzowie, widzowie, zostały dodane świąteczne tutaj fajne rzeczy. Ja się rozejrzę od razu przy okazji, dlatego że... A to jest połowa? Uuu! Dlatego, że któregoś pięknego razu zrobię dla Was chowanego świątecznego. No i to będą ciekawe przebieranki. Wow, mogę być takim piernikiem. Jakie to jest super. No więc widzowie, dajcie znać, czy wiedzieliście o tym, że tutaj macie takie gotowce. Hm, jakie śmieszne. Ej, to będzie cute. Ale ładne. Bardzo to jest ładne. No więc widzowie, dajcie znać, czy wiedzieliście i używajcie sobie to, póki można, bo mówię wam, że to zniknie, jak już święta znikną. Jakie piękne, kolorowe gwiazdki. No i przyszliśmy sobie tutaj. Oj, gościu też się zamienił w takiego piernika. I jakiego fajnego! Ale to super wygląda. To już widzieliście u mnie wcześniej, że jak się e, tutaj stanęło, to słuchajcie, <laughs> to jest niezły ubiór. To można robić te rzeczy, ale fajnie byłoby, gdyby faktycznie te rzeczy się nakładały na ten cały stos. To byłoby po prostu ekstra. Dobra, i tutaj temperatura widzę, że jak chyba najwyższa. I ja jestem pracownikiem, znaczy ja jestem tutaj szefem w ogóle. Ja jestem szefem e-zmiany, więc tu powinno być moje zdjęcie. Patrzcie, jaka ja jestem tutaj załamana. Wow, a tutaj jak się siedzi? O, też się siadło, dobra. Więc pewnie różnie się siedzi na tych siedzonkach, zależy pewnie od której strony. Okej, zobaczmy to. No, tak jak myślałam. Tak myślałam też w samolocie, tak jest. Ale ostatnia rzecz, jaką chcę wam pokazać, to uwaga, jest bardzo, bardzo blisko, dlatego widzowie, to wszystko jest przemyślane, gdzie my idziemy, kiedy, co i jak. Idziemy sobie tu. I uwaga, idziemy sobie na górę.
I patrzcie na to. Patrzcie na to. Jest tu cała wolna przestrzeń, jest tylko dekoracja taka świąteczna. No i tak nie było wcześniej, co nie? Więc teraz się zastanawiam, co tutaj będzie nowego. I przypuszczam, że zrobili taki większy update ze względu na Mikołajki właśnie. A tutaj może być na przykład coś w kolejnym update'cie, ale jeszcze przed świętami dodane. Tylko bardzo jestem ciekawa, co to będzie. Dlatego będziemy to wszystko monitorować, będę to sprawdzać, więc bądźcie z moimi filmami na bieżąco, bo ja od bardzo, bardzo dawna temu, odkąd nagrywam Brookhaven, to staram się dla Was szybciutko nagrywać właśnie wszelkie update'y, sekrety i tak dalej. I jestem z tym, można powiedzieć, że pierwsza. Więc widzowie, zapraszam Was do oglądania mojego kanału i tych sekretów oraz update'ów, bo u mnie dowiecie się wszystkiego. I słuchajcie piosenkę Trojaczek. Będzie im bardzo, bardzo miło. One się bardzo nią stresowały. I, i zostawcie im łapeczkę do góry i jakiś komentarz. I wbijajcie wyświetlenia, słuchajcie, bo musimy przegonić tego krzyka i opętaną, bo my chciałybyśmy normalnie jakoś spędzić te święta Bożego Narodzenia, a nie ciągle się tylko bać. Więc tym y, czasem ja się z wami żegnam, a wy lećcie słuchać piosenkę. Pa, pa!